Chrzest dzieci poczętych dzięki in vitro. Episkopat wydał komunikat. Nie można odmówić chrztu dziecku poczętemu z in vitro, oświadczył zespół ekspertów Konferencji Episkopatu Polski do spraw bioetycznych. Dodano jednak, że aby doszło do sakramentu, wszystkie warunki kanoniczne muszą zostać spełnione. Ponadto w raporcie duchowni zaznaczyli, kto nie może zostać matką lub ojcem chrzestnym i w jakich przypadkach ksiądz może odmówić udzielenia chrztu. W związku z różnymi opiniami o możliwości udzielania chrztu dzieciom poczętym metodą in vitro oraz będącym pod opieką osób kierujących się ideologią LGBT+, zespół ekspertów Konferencji Episkopatu Polski do spraw bioetycznych wydał stanowisko przekazane przez Biuro Prasowe KEP. Podkreślono w nim, że każde dziecko poczęte w jakikolwiek sposób jest obdarowane godnością osobową i w całej pełni jest podmiotem prawa naturalnego oraz praw cywilnych i kościelnych. Czy dzieci poczęte metodą in vitro mogą zostać ochrzczone? Episkopat wyjaśnia. Według polskiego Kościoła, jeśli spełnione zostają kanoniczne warunki chrztu, nikt nie może odmówić sakramentu chrztu dziecku tylko dlatego, że zostało poczęte z pomocą metod innych niż współżycie intymne małżonków. Zespół ekspertów KEP zaznaczył, że powoływanie do życia dzieci przy pomocy metod sztucznych jest ciężkim naruszeniem porządku moralnego, bo nie da się takiej prokreacji pogodzić z godnością osoby ludzkiej. Zdarza się także, że w odpowiedzi na oczekiwane przez rodziców przymioty dziecka nie tylko gamety, ale również embriony są odpowiednio dobierane, czyli poddawane procedurze selekcji. W takim przypadku dziecko nie jest chciane dla niego samego, jako wyraz odniesienia się do niego z szacunkiem i miłością, i nie cieszy rodziców ze względu na to, że jest, ale jest chciane w dużej mierze ze względu na pożądane przez nich przymioty, napisali członkowie zespołu. Zwrócili uwagę, że embriony nadliczbowe są zamrażane, a embriony uznane za zbędne czy oceniane jako nierokujące nadziei na poprawny, prawidłowy rozwój są niszczone. Zdarza się, że są one także wykorzystywane w eksperymentach medycznych albo w biotechnologii, dodali.
Kościół podkreśla też, że niszczenie ludzkich zarodków lub embrionów nie jest moralnie obojętne i w swej istocie nie różni się od niszczenia ludzkiego płodu w zabiegu aborcji czy też od zabicia niewinnej osoby ludzkiej, napisali, powołując się na stanowisko Papieskiej Komisji do Spraw Autentycznej Interpretacji Kodeksu Prawa Kanonicznego z 19 stycznia 1988 roku. Zespół KEP do spraw bioetycznych, nie można odmówić dziecku sakramentu chrztu. Zespół podkreślił, że szafarze chrztu nie mogą odmówić sakramentu dziecku poczętemu dzięki procedurze in vitro, jeśli ci, którzy o niego proszą, są należycie usposobieni i prawo nie zakazuje im ich przyjmowania. Kan. 843 paragraf 1 KPK. Przypomnieli, że podstawowym warunkiem do udzielenia chrztu jest uzasadniona nadzieja, że dziecko będzie wychowane po katolicku. Jeżeli jej zupełnie nie ma, chrzest należy odłożyć. Wyjaśniając powód rodzicom. Prawo kościelne domaga się także, aby rodzice lub przynajmniej jedno z nich, albo ten, kto ich zgodnie z prawem zastępuje, poprosili o chrzest lub wyrazili zgodę na chrzest ich dziecka, czytamy w stanowisku. Eksperci zaznaczyli, że w rejestrze ochrzczonych należy odnotować, o ile to jest możliwe, dane anagraficzne biologicznych rodziców tego dziecka, w tym również w przypadku macierzyństwa zastępczego dawców gamet.